Po śmiesznym złowieniu złotego buta Szymek i dziadek zjedli swoje kanapki i patrzyli na spokojną taflę jeziora. Dziadku, a co to za mała wysepka tam daleko? Zapytał chłopiec, wskazując na zielony skrawek lądu na środku jeziora. Dziadek uśmiechnął się tajemniczo. Ach, to wyspa Czapli. Podobno skrywa tajemnicę, ale niewielu tam dociera. Szymek natychmiast się ożywił. Dziadku, płyńmy tam, może znajdziemy jakąś zagadkę do rozwiązania. Dziadek zastanowił się przez chwilę, ale w jego oczach pojawił się ten sam błysk, co u wnuka. No dobrze, kapitanie Szymku, wiosła w dłoń. Wsiedli do małej łódki, którą dziadek miał zawsze przy brzegu. Szymek z zapałem pomagał wiosłować, choć wiosła były troszkę za duże dla jego rąk. Kiedy dopłynęli do wyspy, zauważyli wysokie trzciny i usłyszeli dziwne skrzeczenie. Patrz, dziadku, zawołał Szymek, wskazując na gniazda na drzewach. Czaple! Piękne ptaki, prawda? Powiedział dziadek. Ale zobacz, co tu jeszcze jest. Wśród korzeni wielkiego drzewa coś błyszczało w słońcu. Co to? Szymek podbiegł zaciekawiony i wyciągnął starą drewnianą skrzynkę. Skrzynia skarbów? Zapytał z szeroko otwartymi oczami. Dziadek usiadł obok i otworzyli ją razem. W środku były stare monety, pióra czapli i list na pergaminie. Szymek przeczytał na głos. Ten skarb zostawiamy dla tych, którzy kochają naturę i chcą chronić nasze jeziora. Pamiętajcie, że największym skarbem są piękne miejsca i wspólne przygody. Ale niesamowite! Ktoś ukrył ten skarb, żeby przypominać innym o dbaniu o przyrodę, powiedział Szymek z zachwytem. Dziadek kiwnął głową. Widzisz, wnuczku, czasem największym skarbem nie jest złoto, tylko to, co możemy zobaczyć i przeżyć. Szymek pomyślał przez chwilę i delikatnie zamknął skrzynię. Dziadku, zostawmy ją tutaj, żeby inni też mogli ją znaleźć i nauczyć się czegoś ważnego. Dziadek był dumny z wnuka. Mądra decyzja, kapitanie Szymku. I tak, po dniu pełnym niesamowitych przygód, wrócili łódką na brzeg, wiedząc, że tego dnia przeżyli coś naprawdę wyjątkowego. Prawdziwym skarbem jest przyroda i przygody, które przeżywamy z bliskimi. Czasem warto coś zostawić innym, zamiast zabierać. Dobro powinno krążyć. Każde jezioro, las i góra skrywają swoje sekrety. Wystarczy chcieć je odkryć. Dobranoc.